Cześć, nazywam się Eliasz Gola i na WSPA prowadzę zajęcia z grafiki użytkowej. Czym jest grafika użytkowa? Krótko mówiąc, jest to wizualny sposób przekazywania informacji. Na pewno każdy z Was miał w ręku puszkę ulubionego napoju, wie, jak wygląda logo McDonalda czy znak ulubionej firmy odzieżowej. Właśnie takimi rzeczami zajmujemy się na moich zajęciach. Projektujemy logotypy, systemy identyfikacji wizualnych, strony internetowe czy aplikacje mobilne. Na co dzień pracuję w MOCNO Studio, które jest częścią LuCreate, Fundacji Rozwoju Designu, która zrzesza wokół siebie ludzi z branży kreatywnej. Dlaczego warto studiować na WSPA? Ponieważ zajęcia na naszej uczelni to nie tylko sucha książkowa teoria, ale przede wszystkim praktyka, dzięki której każdy student, który kończy Wyższą Szkołę Przedsiębiorczości i Administracji w Lublinie, jest gotowy na wyzwania, które stawia przed nim współczesny rynek.